W kotle gąsienicowym ratownicy TOPR wspólnie ze Strażą Pożarną oraz pracownikami Polskich Kolei Linowych ćwiczyli ewakuację narciarzy uwięzionych na wyciągu. Było to największe tego typu szkolenie nie tylko na Podhalu, ale i w całej Polsce.
No niestety nie była przeprowadzana w takiej dużej skali. Oczywiście dwa razy do roku jest to trenowane, ćwiczone, załoga ćwiczy, ale to jest ewakuacja z dwóch, trzech krzesełek na zasadzie tylko i wyłącznie doświadczeń załogi. Natomiast tu jest pierwsze chyba w Polsce takie tego typu akcja, że rzeczywiście mamy obciążony tok realistycznie, tak jakby to mogło być w okresie jakiejś awarii. No i tutaj te ćwiczenia są bezwzględnie konieczne, bo ratownik jest wtedy sprawny, kiedy wykonuje sprawę natychmiastowo, bezwarunkowo, a nie myśli, jak tutaj podejść do sprawy, no nie? To już jest dużo za późno, dlatego tego typu akcje są niezwykle ważne i konieczne.
W ćwiczeniach zamiast narciarzy ratownicy TOPR musieli uratować ponad stu dwudziestu uczniów z liceum ogólnokształcącego imienia Oswalda Balzera w Zakopanem, którzy dobrowolnie utknęli na wyciągu. Pomimo zaufania do ratowników TOPR oraz ustalonego scenariusza uczniowie przyznali, że stres jednak był.
Ten moment, kiedy ta cała uprząż była zakładana, no bo zabezpieczenie było podniesione, no i taki moment niepewności, czy <laughs> zapnie się, czy się nie zapnie. I właśnie ten moment był dla, dla mnie osobiście najgorszy.
A sama jazda w dół na linie?
A sama jazda to bardzo przyjemna, bardzo przyjemne doświadczenie. Jedzie się, obraca się, ogląda się piękne widoki zimowe.
Lekki lęk, <laughs> co by nie powiedzieć, sam moment zejścia z siedzenia. Może to tylko.
Nie, nie bałaś się, że uprząż nie wytrzyma, źle zapięta?
No i nie, to, to raczej nie.
Trzeba mieć zaufanie.
Mam zaufanie, tak. Do tego akurat mam zaufanie do nich.
O trudnościach podczas organizacji tak dużych akcji ratunkowych opowiedział nam ratownik TOPR Marcin Józefowicz.
Skoordynowanie tak dużej ilości ratowników, zebranie sił, informacja o tym, gdzie wypadek, no zgranie jakby logistyczne tego wszystkiego, żeby nie wydarzył się wypadek typu zespół jeszcze na linię ewakuuje, a ktoś już usiłuje uruchomić wyciąg, albo ktoś próbuje coś zrobić na własną rękę, albo ktoś skuterem jeździ, zaplątuje się w jakieś liny, no trzeba to wszystko jakby ogarnąć ze względu na dużą ilość ratowników, no to jest trudność.
Jest już także wypracowany specjalny system ratunkowy podczas zatrzymywania się wyciągów.
W momencie, kiedy kolej się zatrzymuje, my od razu dostajemy informację, już zaczynamy zbierać ludzi. I do pół godziny jest taki czas, kiedy kolej usiłuje uruchomić. Jeżeli to się nie udaje, to po tych pół godzinie my Już możemy ruszać z centrali, ale w tym czasie mamy już skomponowanych ludzi, sprzęt. W związku z tym dojazd dziesięć minut, wjazd na górę dwadzieścia minut, po pół godziny może ruszyć ewakuacja.
W historii wyciągu w kotle gąsienicowym zdarzyły się już ewakuacje narciarzy.
Prowadziłem takie dwie ewakuacje, były dwa razy przekładnia by tutaj się zablokowała i było wszystko zblokowane. Oczywiście to były kolejka stara i krzesełka jednoosobowe, więc ta akcja trwała tutaj czterdzieści minut w sumie. Pół godziny było jakby podjęcie tej działań, bo wszystko się robiło, żeby usunąć awarię, a dopiero potem się przystępuje do akcji. Czyli w granicach tej półtorej godziny się ta akcja zamykała przy jednoosobowej kolei, a tu mamy czteroosobową kolej i to jest to jakby wszystko wielokrotnie więcej, więc musi być więcej zespołów, więcej zaangażowanych ratowników, żeby to sprawnie przeprowadzić. I z reguły tak to bywa, że nieszczęście to chodzi parami, jak to mówią, no nie? No i tutaj niestety jest to najgorsza pogoda, jest to święto i nie ma nikogo i w ogóle i tak dalej. No ale jak będą takie ćwiczenia, to będzie gro osób przygotowanych do tego typu akcji, no to będzie to działało na pewno sprawniej i, i bezpiecznie, bo tu chodzi tylko o to, żeby było bezpiecznie dla ludzi i również dla ratowników.